Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziś nasz przystanek to kawiarnia Shakin. To nie jest przypadkowe miejsce. W tym miejscu jest wystawa malarska mojego dzisiejszego gościa, a jest nim Eliza Różowicz. Dzień dobry, Elizo.
Dzień dobry. <laughs>
Elizo, żona, mama, malarka, biegaczka amatorka, spartanka, a projektantka ogrodów, przedsiębiorczyni. Dużo tego.
Dużo, bardzo dużo.
W której roli ty się czujesz najlepiej?
Myślę, że najlepiej czuję się w roli mamy, bo jest to naturalna rola kobieca. Zawsze chciałam być mamą <laughs> i zostałam mamą dwóch przepięknych nastolatek. Zdrowych, mądrych dziewczyn. Cóż więcej potrzeba, tak?
Mówisz dwóch nastolatek, to ja przypuszczam, że ty przy nich wyglądasz jak nastolatka.
<laughs>
<laughs> Jak to się robi, że ma się taką młodzieńczą, nastoletnią urodę?
Biega się dużo.
Biega się dużo. Zanim o tym bieganiu, to może, wiesz co, porozmawiajmy na początek trochę o twoim malowaniu. Od ilu lat malujesz? Skąd się wzięła ta, bo to pasja, ta pasja malarska?
<laughs> Pasja. A, ta pasja jest od urodzenia. W zasadzie odkąd mogłam wziąć ołówek do ręki. E, pamiętam, że jak byłam małą dziewczynką, to już malowałam, rysowałam po ścianach. <laughs> Tak.
<laughs> Mamusia była szczęśliwa?
Bardzo byłam <laughs> szczęśliwa, ale niemniej jednak rodzice dostrzegli mój talent i kupowali mi wszelkie media, żebym mogła tylko go rozwijać, także
Mhm. Czy to oznacza, że zapisałaś się też do jakiejś szkoły plastycznej? Uczyłaś się em, rysowania?
nie, niekoniecznie, dlatego że e, miałam taki, znaczy chciałam iść na S P, na studia e, malarskie, natomiast okazało się, że mam alergię na farby <laughs> e, i, e, no i niestety to, to nie byłoby zdrowe, dlatego wybrałam inną ścieżkę, ale również artystyczną.
O, również artystyczną. Co lubisz malować najbardziej? Jakie motywy?
Mm, oczywiście roślinne. <laughs>
Oczywiście roślinne. Dlaczego to jest takie oczywiste, że roślinne?
Mm, no nie wiem, jakoś to się wszystko przeplata tak naprawdę i to malarstwo, i ta architektura zieleni. W zasadzie to, że chciałam być malarką, a właśnie, bo jak byłam też dzieckiem, to miałam przyjaciółkę i ona się mnie kiedyś zapytała, kim chcę być w przyszłości. Ja powiedziałam malarką, to wtedy ona powiedziała, och, jak super, pomalujesz mi pokój. <laughs> <laughs> To takie <laughs> a propos dzieciństwa.
Trochę pomyliła twoje marzenia.
Tak, tak. Natomiast też zawsze interesowało mnie, co to jest za roślina, jak ona się nazywa, więc jakby to zawsze już od małego za mną szło, tak? I to malarstwo, i, i właśnie ta architektura zieleni. Być może do tego zostałam stworzona.
Mhm. W miejscu, w którym jesteśmy, mamy takie rysunki, które przedstawiają dosyć egzotyczne miejsca.
Mhm.
Co było takim impulsem do tego, żeby właśnie taki cykl wyszedł spod twojego pędzla?
To, to powstało tak naprawdę pierwszy obraz, jaki powstał z tego cyklu, powstał na A S P, bo jako czterdziestoletnia już pani <laughs> mogłam w końcu spełnić swoje marzenia i mimo mojej alergii zapisać się na A S P na kursu dla dorosłych. <laughs> Tak, no i tam właśnie było takie zadanie malarskie, namalować zwierzyniec z wyobraźni.
Pięknie.
Więc, bo na początku to dla mnie przerażające, no jak to z wyobraźni, tak, coś mam namalować.
Aha.
No ale jakoś tak poszło i potem kolejny taki obraz i następny. No tak jakoś stwierdziłam, że to jest to.
Czyli można.
Hmm.
Jesteś też takim pięknym przykładem, że wiek nie zna granic, że można swoje marzenia realizować bez względu na to, ile ma się lat.
Można, dokładnie.
Czyli jedną twoją pasją jest malarstwo, ale też mm, jesteś biegaczką, maratonką, ultramaratonką. No to teraz zatrzymajmy się chwilę przy tej pasji. Od ilu lat biegasz?
Mhm. Od dwa tysiące czternastego.
Mhm. Co cię skłoniło do takiej aktywności?
<laughs> To też jest śmieszne, ponieważ ja kiedyś bardzo nie lubiłam nawet spacerować. <laughs>
<laughs> A człowiek się jednak zmienia, jego upodobania.
Tak, i, i pamiętam, jak mój mąż zabrał mnie na randkę do Pragi, <laughs> jeszcze jak, jak byliśmy narzeczeństwem, a ja mu marudziłam, <laughs> że ja muszę spacerować, a nie siedzimy w knajpach. Wstyd mi strasznie z tego powodu teraz. No a potem tak naprawdę to też się zaczęło od męża, który przebiegł jako pierwszy dziesięć kilometrów w biegu Niepodległości, nie trenując w ogóle.
Mhm. Mhm.
Po prostu jego dziadek biegał w biegu Niepodległości. On stwierdził, że też pobiegnie w takim biegu i w dżinsach, w trampkach, jak stał, tak pobiegł.
A.
No i wtedy tak mi to weszło na ambicje, że ja też muszę pokazać, że ja też umiem pobie- pobiec i zaczęłam trenować.
Aha.
Tak,
Czyli była to trochę taka zazdrość, trochę taka ambicja?
tak, no chciałam się popisać trochę. <laughs>
<laughs> No jasne, zaimponować.
Tak.
To wspaniałe.
Tak.
Elizo, taki bieg, który jakoś głęboko zapadł Ci w pamięć, albo taki bieg, nie wiem, najtrudniejszy, najpiękniejszy, najdłuższy.
Mhm.
Możesz nam o takim opowiedzieć?
Mm, tak, no to był bieg sto dwanaście kilometrów w górach stołowych.
Mhm. sto dwanaście kilometrów.
sto dwanaście.
Ile godzin spędziłaś na trasie?
osiem.
Osiem, to szybko biegłaś.
osiem? osiemnaście, przepraszam.
osiemnaście.
<laughs> osiemnaście godzin, tak.
Mhm.
Od dwudziestej trzydzieści był start wieczorem i skończyłam o czternastej.
Mhm. Czyli całą noc i pół dnia.
Tak, tak, bez ustanku.
Mhm. To dosyć ekstremalne doświadczenie.
Ekstremalne, ale dzięki dobrym radom <laughs> uprzejmych, miłych koleżanek wiedziałam, jak to pobiec. <laughs>
Aha. Dlaczego właśnie ten bieg Ci się najbardziej podobał?
Dlatego, że to było, to było mega po prostu przeżycie, mega przygoda, naj, najwspanialsza, jaką miałam biegową przygodę w życiu. E, no i najdłuższy dystans, tak? Naj, najdłuższy czas spędzony biegnąc z naturą, w lesie, w górach.
Mhm. Niektórzy mówią, że taka aktywność wyzwala endorfiny, te e, hormony szczęścia. Ty biegasz po co? Co jest takim głównym celem Twojego biegania? Już wiemy, że mężowi udowodniłaś, że potrafisz.
Mm. <laughs> Tak, udowodniłam, potem się rozkręciłam, bo tak naprawdę to my w końcu nie pobiegliśmy razem tego dziesięć kilometrów, bo nie udało się nam zapisać. Ale ja tak już zaczęłam, jak już weszłam w ten cykl biegowy, no to już tak, no to półmaraton, to maraton. I e, kiedy sobie tak biegałam, e, zgłosiła się do mnie Fundacja Spartanie Dzieciom e, z prośbą o namalowanie kalendarza mm, dla nich.
Aha.
E, no i tak charytatywnie im zaczęłam pomagać, malować dla nich. E, I wtedy oni zaprosili mnie na takie wspólne treningi.
Mm.
I tak zaczęłam biegać z nimi, zobaczyłam, że wow, no to jest coś więcej niż bieganie, to jest też pomaganie dzieciom, dzieciom z niepełnosprawnością.
Mhm.
I powiem szczerze, że przed poznaniem Spartan to ja jestem jedynaczką. To troszkę tak jest, że taka jedynaczka to taka jest trochę egoistka, trochę tak myśląca głównie o sobie. No zresztą no właśnie to, że miałam pobiec to dziesięć kilometrów, też takie mam, no też tobie pokażę.
Aha.
No a tutaj e, nagle ten kontakt z tymi dziećmi, e, no to naprawdę mnie, wydaje mi się, bardzo zmienił i, i no i zaczęłam biegać przede wszystkim charytatywnie dla, dla nich.
Mhm. Czyli rozumiem, że w tej chwili główny cel Twojego biegania to jest właśnie pomoc innym, to są takie akcje charytatywne.
Tak.
Wspomniałaś, że związałaś się z tą Fundacją Spartanie Dzieciom. Co jest, co to jest za fundacja, co to jest za organizacja? Możesz nam troszkę opowiedzieć?
Mhm. E, tak, Fundacja Spartanie Dzieciom Powstała z inicjatywy Michała Leśniewskiego, który również ma córeczkę z niepełnosprawnością.
Mhm.
I on na samym początku biegał dla niej, aby zbierać pieniążki na rehabilitację, tam przebierając się za Elvisa Presleya, za Michała Anioła, w ogóle takie różne fantastyczne postacie, Robin Hooda, żeby zwrócić na się uwagę na problem, tak, niepełnosprawności.
Po to, żeby zwrócić na siebie uwagę, a właściwie na problem. Mhm, mhm.
Ale nie dawało to takiego efektu, no ludzie może tam na początku pamiętali, ale potem zapominali, więc z czasem powstał pomysł na stworzenie takiej grupy biegowej, gdzie już będziemy anonimowi.
Mhm.
Spartanie biegają w takich hełmach, zakrywają twarze, więc nie, nie biegamy tutaj, żeby pokazać, jacy to jesteśmy fajni, tylko po prostu, aby zwrócić uwagę, tak jak mówisz, na, na ten problem niepełnosprawności. No i jesteśmy dla tych dzieci tam, gdzie jakby już ten fundusz państwowy nie dociera i ta pomoc taka, tak,
Mhm. Się kończy. Mhm.
no, tak sobie biegamy.
Kiedy biegacie, no właśnie, bo jak biegacie, to biegacie w szyku, ubrani w takie charakterystyczne stroje, które zwracają uwagę, no biegacie w grupie.
<laughs> Maraton, biegamy maratony głównie. Tak. Mhm.
Może się mylę, ale wydaje mi się, że to jest większe wyzwanie niż wtedy, kiedy się biegnie indywidualnie.
No to jest trudne, bo to trzeba jednak faktycznie zachować szyk.
Jak to jest?
No, nie ma też takiej dobrej widoczności w hełmie.
No tak.
Musimy biec równym tempem. No nie dla każdego to jest łatwe tempo, bo to jest wolniejsze tempo, bo to jest jednak wszystko waży, tak, ten, ten strój.
Tak.
Ale biegniemy z uśmiechem na twarzy, z piosenkami, po prostu robimy dobro, więc <laughs> jak się tu nie cieszyć, tak?
Kiedy o tym mówisz, kiedy o tym mówisz, to błyszczą ci oczy. Tak ładnie powiedziałaś, robimy dobro. Mhm. E, wiesz, ilu dzieciom pomogliście już? Na ile ta Fundacja Spartanie Dzieciom jest e, taka, wiesz, sprawcza, twórcza?
Mm, to są już po prostu ogromne ilości, więc tak,
Ogromne ilości. Mhm, okej. Okay. Ty jesteś również projektantką ogrodów. To jest twój zawód?
tak, wyuczone.
Wyuczony? Mhm. Opowiedz trochę o tym, jak to się stało, że zostałaś projektantką ogrodów.
Jak to się stało? No, no nie miałam innego wyboru. <laughs> Chciałam nadal malować, a na S P bałam się pójść, tak? Zresztą nie mogłam, bo właśnie te farby nieszczęsne.
Te farby. Tak.
No a tutaj odkryłam, że jest w zasadzie coś, co łączy moje dwie pasje, i, i rośliny, i malowanie, i rysowanie.
No i tak się stało i to jest tak naprawdę moja pasja, głównie nawet nie zawód.
Czyli szczęściara, nie pracujesz, tylko cały czas uprawiasz pasję.
Ja uwielbiam projektować.
Albo malujesz, albo biegasz, albo projektujesz ogrody.
Tak.
Ja się zastanawiam, co jest bardziej pociągające w byciu projektantką ogrodów. Czy robienie szkicu, tworzenie tych projektów, czy potem nasadzanie tych roślin?
Mhm.
Jak to jest u Ciebie?
<laughs> Trudne. Znaczy, no zależy, tak naprawdę robię, lu- lubię robić obie rzeczy, tak? I, i spełniać się w tym, no bo to są, znaczy tutaj jakby artystycznie się spełniam projektując jeszcze tak na początku, po studiach, no to rysowałam ręcznie rapidografem i w ogóle wydawało mi się, że to jest wielka sztuka, ja nigdy nie przejdę na żaden komputer, no ale <laughs> czas pokazał, że jednak tak.
Aha. Że jednak szybciej, wygodniej.
Tak, no poza tym to wiadomo, no, czasem przy konsultacjach okazuje się, że jednak, a może tą roślinkę to tu przenieść, to tam, no i wtedy musiałam wyjmować na nowo kalkę i na nowo wszystko, to już nie było takie zabawne, więc...
Mhm. Mhm. Pamiętasz może, tak?
Ale, ale właśnie jeszcze tak wracając do Twojego pytania, no to też tak naprawdę chyba najbardziej mnie cieszy, jak klienci są szczęśliwi w tych ogrodach i po prostu się cieszą, jak to powstaje. I właśnie jak widzę, jak ten ogród powstaje dopiero właśnie, nawet nie, te, nie to samo projektowanie, co realizacja jest.
Mhm. Realizacja. Właśnie chciałam Cię zapytać, czy pamiętasz może jakieś takie wyzwanie, jakiś taki ogród, który, nie wiem, albo był trudny do zaprojektowania, albo e, zrobiłaś ten ogród i on wręcz przerósł Twoje czy klienta oczekiwanie. Pamiętasz taki ogród, który dał Ci szczególnie dużo radości?
Mm, o, wszystkie ogrody dają mi dużo radości, <laughs> ale jeden był taki ciekawy, <laughs> bo pani zgłosiwszy się do mnie, poprosiła o taki ogród, że jak ktoś wejdzie do tego ogrodu, to się zapyta, co to jest. <laughs> O, no więc tak, duże wyzwanie.
Duże wyzwanie.
No i jak ten ogród się zrealizował, już zapomniałam w ogóle o nim, to pani zadzwoniła do mnie, pani Elizo. Pani pamięta pani, o co prosiłam? Mówię, no pamiętam. Udało się, zapraszam na kawę. <laughs> Tak, no faktycznie, no to taki był dość zaskakujący ogród.
I co?
Chociaż malutki, niewielki, a jednak w każdym kąciku coś się działo takie ciekawe, że intrygował, tak.
Aha. Czyli intrygował ten ogród. Mhm. Eliza, zaczęłyśmy od tego, że wiele różnych pasji realizujesz, wiele aktywności uskuteczniasz. Jak wygląda Twój dzień?
Jak wygląda dzień?
Albo inaczej zapytam, jak wygląda Twoja doba?
Jest długa.
Jest długa.
<laughs> E, wiesz co, to zależy, no bo wolny zawód ma się do tego, że ja w zasadzie mogę sobie ten układać dzień, jak mi się podoba i każdy dzień jest inny dzięki temu.
Tak, różnorodność.
Atrakcyjny, e, tak. E, no niemniej jednak, no to zaczynam od projektowania.
Potem po pracy idę pobiegać, a potem siadam do sztalug. <laughs>
Mhm. Zdarzyło Ci się czasem tak, że zarwałaś noc, bo złapałaś, nie wiem, taki flow i, i malowałaś godzinami, nie patrząc na zegar?
Tak, malowałam tak kiedyś portret koleżanki. Długo go malowałam. Rzucałam pędzlami, bo mi nie wychodziło. Byłam wściekła, miałam ochotę go po prostu wyrzucić do śmietnika. No i mąż już tak mówił, no chodź, już może się połóż, bo już jest późno i trzecia, i czwarta godzina w nocy. No i tak malowałam do szóstej, jak mi się w końcu już udało. Widziałam, że wyjdzie, to mogłam się położyć.
To jest to. Klientka była zadowolona?
No chyba tak.
<laughs> Chyba tak. <laughs> Eliza, na koniec Twoje marzenia twórcze, biegowe. Yy, mogę o nie zapytać?
Marzenia.
Marzenia albo może plany?
Mhm. Twórcze. Hmm. Może zacznę od tych biegowych.
Mhm.
E, trochę się zmodyfikowały, ponieważ w zasadzie troszeczkę sobie poprzestawiałam swoje życie e, od zeszłego roku.
Tak.
Się to wszystko zmodyfikowało, bo byłam taka nakręcona jednak na to bieganie.
Mhm. Na bieganie.
I w zeszłym roku miałam pobiec sto trzydzieści kilometrów. Ja niestety wylądowałam w szpitalu i wszystko się skończyło.
Mhm.
Musiałam się uspokoić, tak?
Mhm.
Zasnęłam za kierownicą.
Wow.
I mogło się to skończyć źle, tak?
Tragicznie.
I wtedy zapaliło się takie czerwone światełko, że, że chyba jednak to nie tak powinno się żyć, tak?
Mhm.
Że coś jest w życiu ważniejsze, że trzeba zwolnić. I, no i zwolniłam, tak? I teraz tak jak byłam nakręcona na sto trzydzieści kilometrów, na sto mil w Norwegii, <laughs> taki miałam plan.
Mhm.
E, Owszem, no już teraz powoli myślę o, tych, o tej Norwegii, ale już nie sto, może pięćdziesiąt.
Mhm.
I, i też nie na siłę, nie tak...
Czyli żyłaś bardzo intensywnie, jeśli dobrze rozumiem.
Tak, tak, bardzo intensywnie.
Mhm. Mhm. Czyli co, plany biegowe są?
Są, są. Nawet się już zapisałam na maraton bieszczadzki. <laughs> W październiku zapłaciłam, więc teraz muszę już biegać.
W październiku piękny czas. <laughs> Wiesz. <laughs> Czyli teraz już treningi.
Tak, powoli, małymi kroczkami, plany.
Mhm. Powiedziałaś, że te plany biegowe były też związane z podróżami. Lubisz podróżować?
Lubię, ale rodzinnie.
Mhm. Ale rodzinnie wyjeżdżasz ze swoimi córkami, z mężem.
Mhm. Tak, tak.
Masz jakieś plany na te wakacje?
To są takie moje marzenia Poniekąd malarskie, <laughs> bo chciałabym pojechać do Prowansji i zwiedzić miejsca, gdzie malował Van Gogh i tam pomalować.
O! Wow! Elizo, to bardzo, bardzo Ci życzę, żeby te marzenia i malarskie, i biegowe się zrealizowały.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję Ci za tą rozmowę i wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.